Cześć, dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Marczek i w dzisiejszej lekcji chciałbym przedstawić teoretyczne podstawy, które przydadzą się w konfiguracji WSUS, czyli Windows Server Update Services. Prośbę otrzymałem od jednego z czytelników. Postanowiłem, że przedstawię konfigurację tej usługi dla wszystkich. Jeżeli masz jakieś pomysły, pod nagraniem znajduje się link do formularza, więc można go całkowicie anonimowo wypełnić i przesłać do mnie, dzięki czemu będę wiedział, z czym masz ewentualnie problem, który mógłbym w jakiś sposób pomóc rozwiązać. Na początku krótka agenda. Chciałem przedstawić, co w kolejnych częściach tego cyklu krótkiego o WSUS będę chciał przedstawić. Czym w ogóle jest WSUS, dlaczego warto go używać, schemat środowiska, czyli zestawienie maszyn oraz konfiguracji potrzebnej do ustawienia tej usługi, wymagania konfiguracyjne, kontrola ruchu, czyli wymagania pod względem sieciowym i okołosieciowym, które należy skonfigurować, aby WSUS działał, no i problemy, które mogą pojawić się już na poziomie konfiguracji. A więc plan. Punkt pierwszy jest to dzisiejsza lekcja, czyli teoretyczne wprowadzenie do WSUS. W kolejnej chciałem przedstawić praktyczne wdrożenie, czyli już instalację samej usługi. W trzeciej lekcji chciałbym dokonać przeglądu dostępnych opcji, ponieważ jest ich stosunkowo dużo i niektóre bardzo często przydają się w celu automatyzacji pracy. Kolejną, na razie ostatnią lekcją będzie troubleshooting, czyli rozwiązywanie problemów na przykład z wydajnością, jeżeli takie się zdarza. Czym jest tak naprawdę ten WSUS, czyli Windows Server Update Services? Jest to następca SUS, czyli Software Update Services, rozwijany w takiej formie od 2005 roku. Jest to usługa, którą można zainstalować na maszynach działających pod Windows Server. Sama usługa jest odpowiedzialna za pobieranie aktualizacji oraz ich dystrybucję w sieci lokalnej, czyli mamy serwer WSUS, mamy klientów, którzy są spięci z tym serwerem i w konkretnych cyklach czasowych, w zależności od ustawień, pobierają aktualizacje, które zostały uprzednio pobrane i zapisane na dysku takiego serwera. Jest to oczywiście również zarządzanie aktualizacjami, ponieważ nie wszystkie aktualizacje mogą wymagać zatwierdzenia, więc możemy również je odrzucić, jeżeli są to wersje przestarzałe, które zostały wycofane przez Microsoft, lub też wiemy, że mogą powodować jakieś problemy.
Można również utworzyć grupy dystrybucyjne, czyli są to jednostki organizacyjne w codziennej nomenklaturze zwane po prostu katalogami, do których dodawane są maszyny, czy to wirtualne, czy fizyczne, bo to nie ma znaczenia, byle działające pod kontrolą Microsoft Windows i tworzą one grupy tych samych maszyn, dzięki czemu ułatwiają wdrażanie aktualizacji. Jeżeli w katalogach mamy pogrupowane oddzielnie systemy serwerowe, oddzielnie systemy klienckie, na przykład Windows 10 i Windows 2016 i w innych katalogach jeszcze kombinację na przykład z bazą danych MS SQL. Również możliwe jest generowanie raportów, które są w stanie nam pokazać status aktualizacji na konkretnych stacjach lub też globalnie dla całej infrastruktury, która została podłączona do WSUS. Jeżeli chodzi o to, dlaczego warto korzystać z usługi WSUS, to oczywiście jednokrotne pobranie aktualizacji, dzięki czemu raz pobrana taka paczka jest możliwa do wdrażania na wielu maszynach, również tych, których fizycznie nie ma w sieci lokalnej, ze względu na to, że te aktualizacje leżą i czekają na swoją kolej, więc każda nowa maszyna podłączona pierwszy raz do WSUS zostanie odpytana przez serwer i zostanie wyświetlona lista aktualizacji, które taki komputer musi sobie pobrać, żeby wyrównać stan do tego, który być powinien. Czasami jest to kilka aktualizacji, w zależności oczywiście od tego, jaka wersja systemu jest i jak nowy jest taki system. Kolejnym zyskiem, kolejnym plusem tej usługi jest oszczędzenie łącza internetowego, ponieważ tutaj WSUS pobiera raz paczkę, natomiast jeżeli jego nie ma w sieci, to każdy komputer te same aktualizacje pobiera kilkukrotnie. Dokładnie tyle razy, ile jest maszyn w sieci, więc tutaj jeżeli łącze internetowe nie jest zbyt wydajne, a to warto ustawić WSUS, skonfigurować pobieranie takich aktualizacji na przykład w nocy lub w weekend, jeżeli oczywiście organizacja nie pracuje, i wtedy te aktualizacje bez problemu i bez blokowania czy obciążania tak naprawdę infrastruktury zostaną pobrane. Jeżeli organizacja ma oddziały, czyli jest to organizacja rozproszona, można również w każdym z tych oddziałów zainstalować serwer WSUS-owy i spiąć go z tym głównym serwerem, który mamy w centrali, dzięki czemu o określonych godzinach te serwery będą się synchronizowały i po prostu pobierały te aktualizacje, które ostatnio zostały pobrane na ten główny serwer. No i tak jak już wspomniałem, raportowanie, tak, czyli mamy historycznie Możliwość generowania sobie raportów, żeby zobaczyć, co się działo na konkretnej maszynie, czy jakaś konkretna maszyna nie miała problemów z aktualizacjami, dlaczego na przykład były z nią problemy, jakie aktualizacje weszły, jakie się nie zainstalowały. Schemat środowiska, czyli to, co w kolejnej lekcji chciałbym pokazać, wdrożyć. Oczywiście dostęp do internetu, bez tego nie uda się skonfigurować WSUS-a. Router firewall, w zależności oczywiście od tego, jak organizacja jest do tego obecnie przygotowana. Kontroler domeny wymagany i będzie to maszyna wirtualna działająca pod kontrolą Windows Server 2016. Wystarczy wersja standard, nie trzeba data center. Adres 192.168.8.200 w moim przypadku oczywiście. Kolejna maszyna 2016 serwer będzie zawierała skonfigurowaną usługę WSUS. Adresacja końcówka 8.210. I dwie stacje robocze, tak dla testów. Jedna Windows 10. Będzie to wersja Enterprise ściągnięta ze strony Microsoftu, jest to 90-dniowy trial. I Windows Server 2016, również wersja standard i jest to wersja trialowa, która pozwala na działanie przez 180 dni. No i adresacja również, kolejna dziesiątka dodana do ostatniego oktetu, więc 8, 228, 230. Teraz wymagania konfiguracyjne. Tak jak wspomniałem, kontroler domeny oraz WSUS jako usługa, maszyna obsługująca usługę oraz maszyna działająca na kliencie, będzie to Windows Server 2016 Standard. Dodatkowo klient Windows 10 Enterprise, natomiast wersja Professional również wystarczy. Na serwerze WSUS-owym, to jest bardzo ważna i istotna uwaga, musi działać NTFS i nie może być partycja czy wolumin nie może być poddany kompresji. Minimum 4 GB RAMu, natomiast tak naprawdę im więcej, tym lepiej, ze względów, o których zaraz powiem. Minimum 10 GB wolnej przestrzeni dyskowej na bazę danych WSUS, ponieważ oczywiście cała konfiguracja, wszystkie raportowania będą zapisywane w bazie. Jeżeli chodzi o przestrzeń dyskową na aktualizację, to jest minimum 100 GB, natomiast jeżeli będzie 300, to też nie będzie to zła decyzja, ze względu na to, że te aktualizacje, szczególnie do systemu Windows 10, są dość duże, jest ich mniej, natomiast mimo wszystko są duże, więc potrzebne jest miejsce na dysku. W międzyczasie będzie konfigurowana instancja serwera www, czyli IIS. Baza danych, tak jak wspomniałem. Do wyboru tak naprawdę są dwie bazy danych, czy dwie grupy bazy danych. Pierwsza to jest WID, czyli Windows Insight Database. Jest to, no, można to tak nazwać, że jest to baza, natomiast nie jest w żaden sposób podobna do MS SQL-a, to znaczy można wykonywać na niej polecenia select i tak dalej. Natomiast jest ona niezbyt zoptymalizowana i to czuć przy działaniu, szczególnie jeżeli maszyna nie jest zbyt wydajna, nie ma mocnego procesora, szybkich dysków i odpowiedniej ilości pamięci RAM. Natomiast będę chciał pokazać właśnie na tym przykładzie VID instalację. Natomiast można oczywiście zainstalować MS SQL-a w wersji minimum 2008 R2 lub nowszej. Powinien również działać Express, natomiast akurat na Expressie tego nie sprawdzałem. Jeżeli chodzi o raportowanie, również trzeba będzie doinstalować dwie paczki, aczkolwiek to również pokażę. Konfiguracja tak naprawdę wszystkich wymagań, które będą później propagowane w infrastrukturze organizacji, czyli dla klientów na maszyny końcowe, jest wykonywana przez GPO, czyli Group Policy Object, więc tutaj też przy okazji nieco pokażę takiej konfiguracji, ponieważ również taką prośbę otrzymałem. Natomiast to będzie taka szybka i podstawowa konfiguracja. Na kontrolerze domeny, czyli na Windows Server 2016 na jednej z maszyn dodam również DNS, więc tutaj kontroler domeny i DNS będą jedną maszyną, oddzieloną całkowicie od WSUS-a jako usługi. Dostęp do internetu, tutaj nie ukrywam, że sama konfiguracja w zależności od szybkości internetu może trwać nawet do 8 godzin, ponieważ najpierw jest synchronizacja, później trzeba pobrać na podstawie zaznaczonych opcji, wybranych opcji. Konieczne jest po prostu pobranie listy paczek, które zostaną pobrane później i w zależności od liczby, ilości skonfigurowanych opcji może to dość długo potrwać. U mnie trwało to godzinę przy takim naprawdę minimalnej konfiguracji, czyli pobieranie paczek tylko angielskich, bez upgrade'ów i tylko dla Windows 10 i Windows Server 2016, więc jeżeli w infrastrukturze organizacji znajduje się jeszcze na przykład Windows 7 czy Windows 8, 8.1 lub też inne wersje serwerowe, no to trzeba przygotować się na to, że ten 8 godzin to jest takie minimum, żeby to dobrze wykonać. Dalej, jeżeli chodzi o wymagania. Tak jak już wspominałem, kontroler i usługa WSUS będą oddzielnymi maszynami, ze względu na to właśnie, że baza WSUS-owa nie powinna być instalowana na kontrolerze domeny. WSUS-a również nie da się zainstalować i skonfigurować na maszynie, która działa jako RDS, czyli Remote Desktop Services, o czym też w jednym z filmów wspominałem, czyli jest to maszyna, która daje dostęp dla użytkowników, którzy mogą pracować na takiej serwerze, na takiej maszynie jak na swoim desktopie.
Jeżeli chodzi o bazę jeszcze WSUS-ową, to baza też powinna znajdować się na maszynach, które znajdują się w tej samej domenie i powinna znajdować się na tej samej maszynie, na której działa sama usługa. Natomiast jeżeli z jakiegoś powodu konieczność, żeby usługa WSUS oraz baza znajdowały się w innej domenie, to te domeny muszą mieć relację zaufania. Jeżeli chodzi o strefę czasową, jest to również istotne, jeżeli organizacja ma oddziały w różnych strefach, na przykład centrala w Polsce, gdzie stoi główny serwer WSUS-owy, ale oddziały w Stanach lub w Azji, no to tutaj będzie tak, że ta synchronizacja pomiędzy tymi dodatkowymi instancjami WSUS może odbywać się w ciągu dnia pracy w tych zagranicznych oddziałach, więc to dodatkowo obciąża sieć, co nie jest akurat dobrym pomysłem, jeżeli chodzi o działanie. Sama konfiguracja wymaga, aby użytkownik, który się tym zajmuje, czyli głównie konto administratora, chyba że zgodnie z zasadami jest to inny użytkownik niż wprost administrator, musi mieć uprawnienia administratorów domeny, czyli grupa musi być przypisana do tego użytkownika, inaczej będą problemy z zainstalowaniem tej usługi. Jeżeli chodzi o jeszcze dodatki w trakcie konfiguracji, to jest wymagany Net Framework w wersji 4.6 dla Windows Server 2016, natomiast 4.7, jeżeli ktoś chciałby skonfigurować WSUS-a na Windows Server 2019. Z tego, co sprawdzałem, to ten Net Framework jest zainstalowany domyślnie na Windows Server 2016, więc prawdopodobnie też 4.7 będzie w 2019 dostępny zaraz po zainstalowaniu czystego systemu. Kontrola ruchu. Tutaj kilka takich ważnych informacji. Sam serwer WSUS-owy działa na porcie 8530. Jeżeli połączenie do niego, czyli klienci, którzy odpytują, łączą się z nim po HTTP. Jeżeli jest to łączenie po HTTPS, wtedy port musi być ustawiony jako 8531. Ten port 8530 jest ustawiony w Group Policy Object, co w kolejnej lekcji pokażę. Natomiast sam serwer jako taki, jako usługa, która łączy się z Windows Update, czyli z serwerami, gdzie przechowywane są update'y i będzie je ściągała, działa po HTTPS-ie, czyli port 443. Natomiast tutaj znajduje się cała lista adresów, które muszą być udostępnione, czyli otwarte na brzegowej infrastrukturze, tak żeby można było się połączyć z serwerami zewnętrznymi i pobierać te aktualizacje. I teraz problemy. Takie problemy, które pojawiają się zaraz po skonfigurowaniu. Ponieważ Group Policy Object, czyli GPO, odświeża się co 90 minut, więc tyle teoretycznie trzeba byłoby czekać, znaczy tyle musiałby czekać użytkownik, ażeby Konfiguracja, która zostanie wykonana i stacja ma zostać dodana do serwera WSUS, ma tyle czasu czekać na pobranie tej konfiguracji. Natomiast jeżeli chcemy to przyspieszyć, no to wystarczy zrobić wtedy kilka kroków. Czyli tak, mamy już zainstalowaną usługę, kontroler domeny działa, jesteśmy zalogowani na konto użytkownika domenowego. Robimy gpupdate z przełącznikiem force, czyli wymuszamy pobranie w tej chwili całej konfiguracji domeny, jeżeli chodzi o GPO. Następnie uruchamiamy polecenie wuauctl exe z detectnow. Pozwala to na ręczne wymuszenie wykrycia stacji. W następnym kroku z przełącznikiem reportnow pojawienie się tej stacji na serwerze z usługą WSUS. Dla pewności można jeszcze zrestartować maszynę kliencką, co z reguły daje natychmiastowy efekt, czyli stacja się pojawia w WSUSie w ciągu 5 minut od wykonania tych czterech kroków, czyli gpupdate force, detect now, report now i restart maszyny. Wystarczy tylko odświeżyć w panelu, co też również pokażę. Ostatnia sprawa, z której warto wiedzieć. Wdrożenie WSUS-a powoduje tak naprawdę, czy raczej powinno powodować odcięcie stacji roboczych, które działają pod kontrolą Windows 10, jeżeli chodzi o nierozdwajanie prób pobierania aktualizacji. O co chodzi? Jeżeli WSUS-a nie ma, stacja jest skonfigurowana w taki sposób, że uruchamia Windows Update. Windows Update jako usługa lokalna pobiera sobie bezpośrednio z serwerów Microsoftu aktualizację. Natomiast my chcemy ominąć niejako ten krok, czyli wymusić pobieranie na serwer WSUS-owy aktualizacji, a stacja ma się łączyć do serwera WSUS-owego, a nie do usługi Windows Update na zewnątrz. Więc konieczne jest dodanie wartości DWORD 32-bitowej jako Disable Dual Scan z wartością 1 w kluczu Local Machine Software Policies Microsoft Windows Windows Update. Ten wpis doda się w momencie, gdy będziemy mieli skonfigurowany poprawnie GPO i zostanie wykonany gpupdate force. Inaczej nie ma tej struktury dodanej do rejestru. Więc takie podejście spowoduje tyle, że w zaaplikowaniu tego wpisu Disable Dual Scan z wartością 1 komputer będzie wiedział, że ma sięgnąć do usługi WSUS, a nie bezpośrednio do Windows Update. Więc jeżeli chodzi o takie podstawowe problemy, które mogą spowodować stratę dużej ilości czasu, ponieważ jeżeli pierwszy raz konfigurujesz taką usługę w organizacji, no to te stacje nie bardzo będą wiedziały, co mają robić i cała lista błędów będzie się pojawiała przy próbie ręcznego pobierania aktualizacji z tego serwera. W tej lekcji będzie tyle. Mam nadzieję, że w miarę jasno i klarownie o wszystkim powiedziałem. Natomiast no, w kolejnej lekcji chciałbym skonfigurować tą usługę i spróbować dalej pokazywać opcje dostępne dla niej, które mogą ułatwić nam codzienną pracę. Także jeszcze raz dziękuję za uwagę i zapraszam Cię na kolejną lekcję. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.